Trendy są może i ważne, bo można zobaczyć nowe rozwiązania, których nie znamy. Najczęściej ludzie tak mieszkają właśnie u siebie, wie-, znają tylko inne mieszkania pod względem ro-, rodziny, przyjaciół i mamy bardzo ścisły taki krąg i nie mamy pojęcia, jak jest, e, na zewnątrz. Więc warto przyjść właśnie na takie targi, zobaczyć, co nowego może jeszcze się zdarzyć i wykorzystać te rozwiązania, które ktoś już za nas wymyślił i mogą się okazać, e, bardzo dobre dla nas.
Deweloper Press na dzisiejszych targach zaprezentuje dwie inwestycje, które są wprowadzone w Toruniu. Jedną z nich jest osiedle Sztuk Pięknych. Jeżeli chodzi o drugą inwestycję, jest to nowa lokalizacja. Osiedle będzie nazywało się Sosnowy Las.
Jakie są atuty tego osiedla?
Jest ich kilka tak naprawdę. Do najważniejszych możemy zaliczyć lokalizację, ponieważ jest bardzo blisko centrum Starówki, miasta Torunia. Położone będzie pomiędzy dwoma mostami, tym nowym oraz starym mostem Piłsudskiego. Dużym atutem będzie te przedszkole, które planujemy tam zagospodarować, budynek, który istnieje tak naprawdę, las, który będzie zagospodarowany, jeżeli chodzi o miejsca do grillowania, boiska do siatkówki, siłownie na zewnątrz, wszelkie place zabaw bardzo rozbudowane, czyli coś, czego tak naprawdę w Toruniu teraz nie ma i chyba brakuje, więc mamy nadzieję, że to spełni oczekiwania.
Nowościanka Barbara Majstorowa. Proszę bardzo. Więc nawet jak ktoś tutaj jeszcze jest z nami, a zdąży podbiec do domu, zrobić kilka zdjęć swojego dużego pokoju i wbiegnie do nas z powrotem, to, to na pewno będzie
Na osiedlu Sztuk Pięknych klienci znajdą mieszkania zarówno o dużych powierzchniach, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu i osiemdziesięciu metrów kwadratowych oraz mieszkania małe o mniejszych powierzchniach, około trzydziestu metrów.
Obecnie mm, budujemy domy jednorodzinne w Czarnych Błotach, niedaleko Torunia. Jest to osiedle Leśna mm, Osada. Mm, Są to domy jednorodzinne, mm, wolnostojące. Mm, Zarówno em, oferujemy stan deweloperski, jak i zajmujemy się wykończeniem tych domów pod klucz.
Rynek, rynek wtórny jednak jest nieco tańszy niż rynek pierwotny, szczególnie u nas w Toruniu. Toruń słynie z tego, że ceny nieruchomości jednak nie są najniższe, a jednak sam taki przykład, gdzie, gdzie na rynku wtórnym możemy kupić kawalerkę za około stu dwudziestu tysięcy wykończoną, tak, a na rynku pierwotnym ona będzie kosztowała około stu czterdziestu plus wykończenie, tak?
Wyobraźmy sobie teraz pana, że tu przychodzi ktoś i biega nagle do szafy i możemy coś z drugiej strony. Jak to teraz Małgorzata prawą ręką? No właśnie.
Więc widzimy, że jednak różnica w cenie się pojawia, tak?
Jak wszędzie moda na okna też istnieje. W tym, w tym sezonie na pewno i w kolejnych na pewno będziemy zmierzać do tego, żeby te dekoracje były jak najoszczędniejsze, nie, nie, nie ma przepychu, są tkaniny większej jakości, ale za to jest ich mniej i dekoracje są prostsze.